Ach jest. Jako iż jestem totalnie nieogarniętym człowiekiem, który lubi sobie, nie wiem, jak wejdę w gify i sobie wpiszę spam ton i jest gif. No to go klikam i spamię. I tak. To jest wspaniałe. I każdy serwer, który ma w sobie jakikolwiek kanał czatowy, na którym można spamić czymkolwiek, na przykład jak wpiszemy sobie Bobux, to wyjdzie. I można spamić. I to jest cudowne. To jest naprawdę świetne. I czekajcie, jeszcze piszę sobie, co ja by tu wpisać? Kurde. Wiem. Napiszę banana. A, jeszcze zabrakło A. Banana. I będzie banan. O ile kiedyś się załaduje. Załaduje się? Halo? Albo nieważne. Mamy sobie mój serwer. I są też emotki. I te emotki są też wspaniałe. Na przykład można mieć takiego Pepe Elfa. Chyba. Nie wiem. I ten Pepe Elf jest cudowny. Świetnie wygląda. Albo na przykład mamy tutaj takiego myślącego Pepe, który myśli nad egzystencją w życie. I tak. I to wcale nie jest reklama, żeby zachęcić na dołączanie na mój serwer. W ogóle. W ogóle nie, nie, nie. To nie jest to, o czym myślicie. Tak.